Ponad 3 miliony złotych nadwyżki operacyjnej przewiduje budżet powiatu wałbrzyskiego na 2015 rok. Uchwała budżetowa została podjęta po zażartych dyskusjach i wnioskach, które składała opozycja, niedopuszczona wcześniej do głosu. Za przyjęciem uchwały budżetowej głosowało 9 radnych, 7 było przeciw, a 1 był nieobecny. Nadwyżka operacyjna to kwota powstała na skutek zwiększonej subwencji, którą może gospodarować zarząd powiatu. Nie jest to zatem wynik realnych oszczędności, a jedynie większy limit gotówki przydzielony m.in. ze Skarbu Państwa. Rzeczywista nadwyżka związana z oszczędnościami to 260 tysięcy złotych. Dochody generowane przez powiat w 2015 roku mają zamknąć się w kwocie 42 milionów 470 tysięcy, a wydatki to suma rzędu 42 milionów 210 tysięcy. Uchwała budżetowa była długo dyskutowana na trzeciej sesji powiatu wałbrzyskiego, a to dlatego, że wreszcie mieli okazję wypowiedzieć się radni Platformy Obywatelskiej.
My, radni klubu Platforma Obywatelska, mieliśmy przygotowane i wnioski, i pytania, które chcieliśmy zadawać, które chcieliśmy zgłaszać, nad którymi chcieliśmy dyskutować podczas Komisji Budżetu. Niestety decyzją pana przewodniczącego Rady Marka Tarnackiego nie zostaliśmy dopuszczeni do pracy w tej komisji.
Obrady sesji rozpoczęły się od wniosku złożonego przez Grzegorza Walczaka, który przedstawił propozycję przesunięcia debaty nad budżetem na styczeń 2015 roku. Za wnioskiem opozycji przemawiał fakt, iż radni PO nieobecni na poprzedniej sesji zostali wykreśleni ze składu komisji, w tym najważniejszej dla omawianej sprawy Komisji Budżetowej. Wniosek został jednak odrzucony. Z tego właśnie powodu pytania i wnioski, które zwyczajowo omawiane są na komisjach, tym razem stały się przedmiotem obrad na sesji.
Komisja Budżetu, która bez naszego udziału, czyli bez udziału opozycji, trwała dosłownie 15 minut. Dla porównania w zeszłym roku Komisja Budżetu, gdzie też był obradowany projekt uchwały akurat tegorocznej, trwała około 5 godzin, ponieważ była dyskusja, były wnioski, każdy radny mógł zadawać pytania. W tej chwili nie mieliśmy żadnej dyskusji.
Prognozowane dochody w budżecie powiatu wałbrzyskiego na 2015 rok to w przeważającej części subwencje ze Skarbu Państwa, które wynoszą w sumie 39%. Przychody związane z podatkami od osób fizycznych to 23%, dotacje celowe to niecałe 18%, a lwia część pozostałej części dochodów to opłaty pochodzące z komunikacji. Nadwyżka operacyjna, którą jak wspomnieliśmy pochodzi głównie ze zwiększonego wymiaru subwencji, ma zamknąć się w kwocie około 3 milionów złotych. Zostanie ona wykorzystana na spłatę kredytu zaciągniętego na zadania inwestycyjne. Bieżące wydatki na oświatę będą zamykać się w kwocie niecałych 10 milionów złotych, a na opiekę społeczną zostanie przeznaczonych nieco ponad 8 milionów.
To, co zrobił obecny zarząd w stosunku do tej uchwały przygotowanej przez poprzedni, włożył autopoprawkę, w którym przesunął znaczną część środków inwestycyjnych, bo aż 600 tysięcy na jedną inwestycję, konkretnie inwestycję drogową w Walimiu. Zabierając innym gminom, między innymi Stare Bogaczowice, między innymi Głuszyca i tak dalej.
To nie jest dobra zasada, gdy ponad 50% środków inwestycyjnych jest lokowana tylko w jedną gminę, podczas gdy mamy 8 gmin powiatu wałbrzyskiego. Ja jestem radnym pochodzącym z gminy Jedlina-Zdrój. Tutaj nie ma w zasadzie żadnych dróg powiatowych. Jedlina i Szczawno to są dwie gminy, w których nie ma dróg powiatowych. Natomiast te gminy, ich mieszkańcy również płacą podatki. Te podatki trafiają do budżetu powiatu wałbrzyskiego i również by oczekiwali, żeby w ich gminach też coś się działo.
Powiat otrzyma także 7 milionów złotych dotacji celowych z ministerstwa na zadania zlecone, które są realizowane przez powiat wałbrzyski. Uchwała budżetowa zawiera także możliwość zaciągnięcia kredytu na 1 milion złotych.